Jastrzębie-Zdrój ma osiemdziesiąt osiem tysięcy rezydentów, a pociągi nie docierały do niego od dwa tysiące pierwszego roku. Tak jednak ma się zmienić. dwanaście par pociągów dziennie. Nie jestem przesadnym optymistą, istniejący fragment między Jastrzębie-Zdrój ma zostać zrewitalizowany. Będzie również fragment L I N I i sto pięćdziesiąt dziewięć między Żobią i Orzeszem. Ustanowiono również budowę dziesięciu nowych punktów usługowych. Lokalne rządy mają na celu pokrycie, jeśli się pojawią rażące niekwalifikujące się wydatki. Siedem projektów na Śląsku, pięć kolejnych kwalifikowanych do kolei plus projekty dotyczy górnego obszaru metropolii Ślesian-Zagłębie i wiąże się z projektowaniem kolei metropolitalnej. T Towarowa Southern Sammam. Nieodspwelizna polityka transportu po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Wiele linii kolejowych zostało zlikwidowanych. Jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami gospodarczymi i biznesowymi, skorzystaj z naszego chatbota, klikając tutaj Koleje Investment Mobility.